Cześć dziewczyny, jak widzicie, zmieniło się trochę otoczenie, gdyż jesteśmy na łąkach z Magdą i z psem na Ruczaju. No w ogóle ostatnio spotkałam koleżankę i prosiła mnie, żebym dodała filmiki o pielęgnacji psa, prawda? Natomiast no, nie mogę tego zrobić tutaj, tylko na przykład nakręcę następny filmik. Jeszcze nie wiem o czym, może nakręcę moją kolekcję torebek albo już pozostańmy w temacie, czyli pielęgnacja psa, prawda? Nakręcę go o perfumach dla psów, o szczotkach, <laughs> na przykład mam jeszcze nitkę dentystyczną, szampony różne rodzaje. No nie wiem, czy wy tak dbacie o swoich pupili, ale ja akurat tak. No, co mogę wam jeszcze powiedzieć? Że jak widzicie, na zimowo po prostu czapa, inny płaszcz niż wczoraj w ogóle chciałam wam pokazać, inny szalik. No nie będę się rozbierać i pokazywać innej sukienki, bo wiadomo, zimno jest. No, oczywiście Magda tutaj też jest, ale nie pokażę się wam, bo <laughs> jest pijana. Dobra dziewczyny, muszę... <laughs> Dziewczyny, pokażę wam jeszcze, jak mój pies ładnie podaje łapę. Chilo, łapa. Proszę, jaki dobry, poczciwy pies. Dobra, kończę, bo idę porzucać trochę patykiem. Buziaczki!